Tak, kochani, tu masz jeszcze chipa fajn takiego, delikatnego. No, że tu ma bardzo delikatny układ. O, już jest przygotowany do zmiany kondensatorów, ale już dzisiaj więcej nie mogę zrobić niż tyle, co zrobiłem. Ale powiem wam, że po prostu bardzo przyjemny sentyment, takie miłe, fajne wspomnienia wspominam odnośnie tego monitora. To jest monitor od przyjaciela. 10 lat temu, jak już mówiłem wam, kochani. Serwis tego monitora jest bardzo przyjemny. Wszystko ma po prostu bardzo udogodnione, że spójrzcie, nawet tej wtyczki, chociaż mógłbym ją wypiąć, ale nie muszę, bo ma świetne wszystko, świetny dostęp jest do wszystkiego. Sobie mogę wziąć tak, rozmaicie i nie przeszkadza nic. Może być cały czas podpięta. Ale dla większego bezpieczeństwa elektroniki, która jest tam, można byłoby wypiąć. Ale odpuszczę sobie wypinanie tego, bo to jest tak wciśnięte. Ten monitor, kochani, powiem wam, że ma więcej niż 10 lat. Bo ja go w formie serwisu 10 lat temu dostałem w prezencie od przyjaciela. O. A ta wtyczka jest tak wpięta, porządnie tutaj zaciśnięta, że nie chcę tego odciskać, bo po tylu latach ta wtyczka może tu się rozpaść. Gdybym ją chciał wypiąć, mogłaby się rozkruszyć. Jest takie prawdopodobieństwo, ale do końca nie jestem pewny, czy to się rozkruszy, czy nie, ale jest takie ryzyko, że więc po prostu nie będę jej wypinał, bo no, ta wtyczka nie przeszkadza w tym, że ona tu jest wpięta, bo kabel jest taki wystarczająco długi, że można spokojnie sobie po prostu tak jakoś postawić, tak jak ostatnio robiłem 10 lat temu i po prostu to zrobić. No. Że bardzo mi się podoba ta konstrukcja tego monitora, ona jest po prostu tak jakby zrobiona pod tym kątem, żeby sobie to zrobić w razie właśnie takich okoliczności, które zaistniały. Jest po prostu tak jakby już zrobiony z tą myślą, żeby sobie samemu go naprawiać, samemu serwisować. Bo jest taki piękny dostęp. Tutaj ta cała jednostka zasilania i elektroniki Jest po prostu tu tak o, że świetny, swobodny dostęp jest. Że fajnie jest to wszystko zrobione. Nie ma żadnych utrudnień, żadnych takich trudności, żeby czegoś nie zrobić, żeby się pomylić. Nie ma takiej możliwości, żeby się po prostu pomylić. Tak to jest fajnie zrobione konstrukcyjnie, że konstrukcja tego monitora została po prostu przewidziana z tą myślą, żeby po prostu ktoś, kto by chciał zmienić kondensatory, to żeby nie miał żadnych problemów z tym. Otworzenie to po prostu standardowe zatrzaski, nie ma żadnych tam śrubek, tylko delikatnie się tam zatrzaski zdejmuje i po zdjęciu zatrzasków ładnie się otwiera po prostu całość. No. Tu natomiast, żeby nie było żadnych utrudnień, to tylko się odpina te od świetlówek wtyczki 4. Bardzo ładnie są zrobione. I po prostu tu tylko zwykłe takie o, takie zwykłe plastry są, które trzymają tą jednostkę. Że naprawdę fajnie jest. Konstrukcja tego monitora jest naprawdę świetnie zrobiona. Zrobiona jest po prostu świetnie. Z tą myślą, żeby samemu to naprawiać, jakby ktoś podjął się takiego czegoś. Tylko przypominam, to jest monitor, który ma ponad 10 lat. On ma więcej niż 10 lat, bo ja go w formie serwisu dostałem w prezencie. To generalnie on może mieć 15 lat albo i lepiej. Coś koło tego. Na pewno ponad 10 lat to ma spokojnie. Bo skoro on tutaj dotarł do przyjaciela w formie serwisu 10 lat temu, to może mieć z 15. Coś koło tego na pewno będzie. No, a ja go sobie po prostu zrobiłem i mam. Do tej pory. Teraz będzie następny serwis monitora, tak jak już mówiłem, po 10 latach. Że świetnie jest przemyślany ten monitor. Serwisowanie tego monitora jest bardzo przyjemne. No dobra, no to hejka, siema, do zobaczenia.